Wrumer, czemu masz takie słabe skille? Wrumer, znowu klepie banutę. Wrumer, czemu walisz Zaksa? Sword jest lepszy. Wrumer, czemu ekspisz solo? <laughs> Jedziemy z levelem.
Cześć, witam w kolejnym podsumowaniu. Wbiliśmy dwieście pięćdziesiąty level, który leci jak krew kurwa z nosa. Dopiero ćwierć tysiąca, ale jakoś damy radę. Za wiele się nie działo, ale chyba najważniejsze rzeczy wrzuciłem do filmu. Jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam. Następnym będzie działo się więcej. Któregoś dnia postanowiłem, że kupię Tibia Coiny. Część z nich przeznaczę na losowanie, a resztę sprzedam, żeby mieć jakiś hajs na expa. Niestety dodali na stronie opcję kupienia Tibia Coinów przypisanych do konta, czyli takich, których nie możemy nikomu przekazać, ani sprzedać na markecie. Wrumer Mózg kupił oczywiście nietransferowane T C ki. Doradziliście mi, żebym dołożył do tego i kupił trzeci slot na Preya. Chwilę później Dark Mysterious wysłał mi dwieście T C i kupiliśmy trzeci slot. Trzeci slot to przydatna rzecz, także Dark Mysterious dziękuję za donate. Nastał jeden taki moment, kiedy był zajęty exp, imbu się właśnie kończyło, kasa też się kończyła. Wyliczyłem, że na imbu starczy, ale na expa już nie. Patrzę, Fistik jest dostępny, no to piszę do niego. Oczywiście zaraz przyleciał z pomocą i walnął mi imbu na trzeci poziom, ale chyba musiał słyszeć, że nie mam kasy na expa, dlatego razem z nasyconymi rzeczami dostałem jeden K K. Fistik, expa mi wtedy uratowałeś, bardzo ci dziękuję. Z takich rzeczy dla was śmieszniejszych, czyli dead, nie byłoby w tym nic niezwykłego, ale fakt, że to zdarzyło się na dwieście czterdziestym siódmym levelu, czyli blisko podsumowania, no trochę zadziałało mi to na nerwy. Przygotowywaliśmy się z Bonsonikiem na nowego expa. Bonsonika, mojego druida kochanego, możecie znać ze streamów, a szliśmy na lodowe elfy. W sumie nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, więc ekspiliśmy sprawdzając ekspowisko. Przy wejściu na drugie piętro najpierw padł Bonsonik, a potem ja.
To będzie już wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie. Oczywiście zdarzyło się jeszcze wiele, przykładowo Krzak, który podarował mi Demon Helmet z imbu na skilla i manę, czy po prostu robił imbu dla mnie, za co oczywiście też dziękuję. Nie wstawiałem tego, bo znaleźć to w zapisach moich live to nie takie proste. Oczywiście zapraszam wszystkich na moje live'y. Organizuję teraz losowanie sto Tibia Coinów, które odbędzie się po osiągnięciu przez mój kanał czterystu subskrypcji, także zachęcam do wpadania na live, subowania kanału oraz lajkowania filmów. Następne podsumowanie już niedługo, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i cześć.